Witam Państwa serdecznie. Ciekawy świat promocji Państwa ulubionych sklepów znajdą Państwo oczywiście na kanale Gazetki Sklepowe. A dziś ciekawe okazje sklepu Kaufland i oczywiście najnowsza gazetka z ciekawymi promocjami i różnymi produktami w bardzo dobrych cenach. Każda gazetka Kaufland to nowe superłupy, oszczędności do 50% taniej, jak i również supermarki. Ale oczywiście oferta Kauflandu przedstawia nam o wiele więcej super promocji, które czekają właśnie na Państwa. Więc życzę Państwu udanych łupów w Kauflandzie i oczywiście dużo oszczędności, które czekają na Państwa w Kauflandzie. A jeśli odwiedzają nas nowi widzowie, to zachęcam zostać z nami na dłużej i zostawić suba i kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco. I zachęcam również do zostawienia łapki w górę pod filmem. Dziękuję Państwu i do usłyszenia w nowych super ofertach.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're Wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.